Siemka, siemka, dzisiaj robimy drugą część. Jej gwiazdy były mym światłem, czy coś takiego. I teraz skończyliśmy na tym nie. Przynajmniej poczekam aż... Nie, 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 nie. To chyba chodzi o to, żebym przewinęła aż do tego momentu. No. Oto się pojawiła zaraz za przestrzenią. Dlaczego nie mogę się cofnąć? Jeśli przewinę w przód, zobaczę tylko... Przemknęła przez przestrzeń, usuwając ją z egzystencji. Wszystkie gwiazdy, które nas otoczyły, zamigotały i zniknęły razem z nią. To samo zdarzyło się wcześniej. To właśnie mnie ominęło, gdy spuściłam z niej wzrok. No kurczę, to był koszmar. Znowu to samo. Błagam o koniec. Tam, gdzie niegdyś stała przestrzeń, była jedynie nic. Dlaczego nie pozwolisz mi się cofnąć? Dlaczego nie mogę wrócić i ochronić przed tobą przestrzeni? To byłoby dość niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe? Niesprawiedliwe jest to, jak mi ją odebrałaś. Co? Nie podobało ci się? Nie, nie, to okropne. Oddaj mi przestrzeń wszystkiej gwiazdy. Skoro tak uważasz, poczekam, aż zrozumiesz. Nie! Nic się nie stało. Dlaczego, dlaczego? Dobra, nie. To jest to samo. Co ja mam zrobić? Wspomnienia. Historia plus. No zapisz, zapisz. O co chodzi? Opcje. No. Zapisz. Teraz restart. Dobra.
Ciemność z każdej strony. No, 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 no. Wybieramy inne ta. Poczekaj. I to oto tam była przestrzeń spoczywająca no, dokładnie tak, jak zapamiętałam. O, ktoś tu jest. Żyjesz! Myślałam, że stało się coś okropnego, ale tu jesteś. Bardzo się cieszę, że wszystko w porządku. He? <laughs> Patrzyła na mnie, jakbym widziała mnie po raz pierwszy. Bo oczywiście widziała mnie po raz pierwszy. Ta przestrzeń była nowa. Nie mogłam od niej oczekiwać, że będzie pamiętać, co się stało przez egzystencję. Po zobaczeniu jej całej i zdrowej zapomniałam o tej zasadzie. Powinnam spróbować otworzyć nasze pierwsze wspomnienie. Nieważne. Przepraszam, ale płakałaś? Może dałaś mi go, gdy spotkaliśmy po raz pierwszy. To nie Poczekaj, otworzyć dziś pierwsze. Nie wiem, dobra. Czas, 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 czas. Rzeczy możliwe jest, byś zapamiętała o nim, gdy wracam do momentu, w którym jeszcze go nie znasz. Więc czas. Z początku, z przyszłości. Z początku to... Spróbujmy z przyszłości. Uwierzyłaś by mi, gdybym powiedziała, że przybyłam z przyszłości, kiedy myślałam, że jestem sama, jak palec, udowodniłaś mi, że się mylę, więc wierzę we wszystko, co mi tylko powiesz. Poza tym to uczucie w mojej klatce piersiowej mówi mi, że mogę ci ufać. Miło mi coś. To prawda, przybyłam z przyszłości. Już wcześniej się spotkałyśmy i chciałaś przeszukać tę pustkę, by zobaczyć, czy znajdziemy tu kogokolwiek lub cokolwiek innego. To brzmi jak coś, co chciałabym zrobić. Znalazłyśmy kogoś. Ktoś znalazł nas. Ale ciężko wyjaśnić, co się stało. Nie, nie chcę jej przestraszyć. Nie, nie znaleźliśmy nikogo, dlatego myślę, że powinniśmy trzymać się razem. Och, byłoby smutno, gdyby ktoś tam był i czuł się tak samo samotnie jak ja.
Okłamałam ją. Powiedziała, że uwierzy we wszystko, co tylko powiem, więc to wykorzystałam. Ale nie wiedziałam, jak powiedzieć jej, co się zdarzyło. Nie chciałam, by to zakończenie było tym, które wcześniej widziałam. Jeśli ta ścieżka niczego nie poprawiła, zawsze mogę stworzyć punkt zapisu i z niego przewinąć do tyłu. Okej. Stworzyć punkt zapisu i z niego przewinąć w tył. Hej, czasie, skoro jesteś z przyszłości, po co tu przybyła? Poczekajcie. Ja chcę wrócić tu. Kurczę. Nie mogę. Jeśli ta ścieżka... Poczekaj, czy zapisy, czy to jest jeszcze... Dobra. Ej, czasie, skoro jesteś z przyszłości, po co tu przybyłaś? Cóż, chciałam znowu z tobą porozmawiać. Więc w przyszłości nie możemy ze sobą rozmawiać. O nie! Och, muszę coś zrobić, by znów się nie rozpłakała. Tak, rozdzieliliśmy się, ale chcę to zmienić, by już nigdy się nie zdarzyło. Cóż za ulga, powinnam wymyślić jakiś plan B, żebyś nie musiała pracować sama. Hej, jak mnie tu znalazłaś? Było łatwo, wiedziałam, gdzie będziesz na mnie czekać. Ale chodzi o nasze pierwsze spotkanie, zanim wiedziałaś, gdzie byłaś, to jak podążałam za twoimi gwiazdami i oto tam byłaś. Och, to znaczy, hej, jeśli kiedykolwiek Pewnie, ale nie wiem, czy chcę, żebyś dla mnie płakała. Także nie chcę być sama. To miło, że czujesz to samo. Możemy się razem położyć tylko na chwilę. Jeśli chcesz, nie widzę przeszkód.
Złapałam ją za rękę, by nic nie mogło nas zaskoczyć. Nie mogła nas zaskoczyć. Nasze palce splotły się tak łatwo, że wydawać by się mogło, że właśnie po to zostały stworzone, ale to było niemożliwe. To uczucie, nawet jeśli nie miało sensu, sprawiało tylko, że trzymałam mocniej, bo o ile ją trzymałam, nic nie miała możliwości, by ją mi odebrać. Mogłyśmy po prostu leżeć i wspólnie patrzeć w gwiazdy, nigdy tego nie przerywać. Byłabym usatysfakcjonująca. Czasie, czy mogę o coś cię zapytać? Co takiego? Co się więcej wcześniej stało? Co takiego się wydarzyło, że chcesz to zmienić? Już ci powiedziałam. Rozdzieliło nas. Ale wiem, ale gdyby to się stało, na pewno bym płakała. Nie mogłaś po prostu iść ścieżką moich gwiazd? Nie, nie byłaś w stanie już ich tworzyć. To okropne. Tak, prawda. Dobrze, że wróciłaś. Gdybyśmy nie mogły się znaleźć, też bym chciała to odmienić. Leżałyśmy tam przez dłuższą chwilę. Coś mi mówiło, że przestrzeń wiedziała, że na coś czekam. Nie pytała na co. Dopóki miałam ją przy sobie, nie musiałam się niczego obawiać. Nic na pewno patrzyła na nas z jakiegoś miejsca, którego nie sięgały gwiazdy przestrzeni. Chciałam być gotowa, chciałam ją powstrzymać, gdy tylko się pojawi. Ale zasnęłyśmy. Nie, nie! Znów to samo, znów straciłam przestrzeń. Czasie, nie cofaj się więcej. Dlaczego to robisz? Znów mnie tu uwięzi. Zostań. Zostań. Zostań, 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 zostań. Wiedziałam to. Zaczęłam szukać przestrzeni i podczas swojej wędrówki zauważyłam w oddali znajome światło. Chcę cię ocalić. Przestrzeń, posłuchaj uważnie. Ktoś o imieniu Nic wkradnie się tu, by porwać ciebie i wszystkie twoje piękne gwiazdy. He? Proszę, zaufaj mi, no i miej mi czas. Przybywam z przeszłości, gdzie wszystko zawsze się tak kończy. Nic nie rozumiem. Wiem, że to wiele do przetrwania.
przetrawienia, ale chcę cię chronić. Nie chcę, żebyś została porwana przez nic. Przepraszam. Ach, przepraszam, że pozwoliłam jej mnie zabrać. To nie twoja wina, przestrzeń. Też boisz się samotności, prawda? Czujesz się taki jak ja. Musi cię to boleć. Jest w porządku, jestem w stanie wrócić by powstrzymać takie sytuacje. Proszę, nie płacz. Okej. Powiedziałam przestrzeni o nich w innych wersjach naszego pierwszego spotkania. Powiedziałam jej, że nic potrafi ograniczyć moje moce, zamykając mnie w pętlach i powstrzymując mnie od przewijania wystarczająco daleko, by zapobiec jej pojawianiu się. A przestrzeń chciała pomóc. Powiedziała, że jeśli będziemy pracować razem, uda nam się. I tak było to lepsze od samotnej walki z tym potworem. Wygląda na to, że nic pojawiła się tylko wtedy, gdy opuszczamy gardę. Próbowałam na nią czekać, ale zasnęłyśmy. W takim razie to my musimy zrobić pierwszy ruch. Jaki mamy plan? Nie wiem, gdybym mogła się cofnąć na tyle daleko, by wiedzieć, co się stanie, mogłabym wszystko naprowadzić i nowych rzeczy dowiaduję się tylko, gdy mi cię odbiera. Nie chcę, by stało się to znowu czas. Pracujesz ciężko, czyż nie? Bo chcę pomóc. Nie chcę, byś czuła się samotnie. Nadal tu jestem, więc chciałabym coś dla ciebie zrobić. O dobra, koniec.